Cześć, z tej strony Browarnik Tomek. Witam Was serdecznie w przyjaznych progach browaru Amber w Bielkówku. Znajdujemy się obecnie w Hall of Fame tego browaru. Za mną, a właściwie za nami widzicie wszelkie dobra browaru Amber, które zostały uwarzone przez ten browar na przestrzeni lat. Ze mną dział marketingu browaru Amber, Kinga Syczuk oraz Marek Skrętny, którego najpewniej bardzo dobrze znacie.
Cześć wszystkim.
Kinga to nowy nabytek browaru, ale podobno już prężnie działająca. A czemu się tutaj spotkaliśmy? Otóż na rynek wchodzi nowe piwo wraz z początkiem roku, a wiadomo co początku roku, zima, czyli wychodzi coś mocnego, coś rozgrzewającego. Co to jest? Tak to się prezentuje. A co to za piwo jest?
To Doppelbock w serii Po godzinach, podwójny koźlak w klasycznym ujęciu. Jest to piwo bez żadnych ekstra dodatków. Klasyczny koźlak dubeltowy. Jego geneza jest taka, że mamy koźlaka od wielu, wielu lat w stałej ofercie. Od 2003 roku, pierwotnie w malowanych butelkach, obecnie z papierową etykietą, ale koźlak, który ugruntował sobie pozycję już na rynku i jest jednym z tych piw, z których jesteśmy znani, rozpoznawalni w Polsce i za granicą, bo też warto wspomnieć o tym, że jest to piwo regularnie przez nas eksportowane właśnie przez te wszystkie lata do wielu, wielu, wielu krajów, do obu Ameryk, Ameryki Północnej, Południowej, do krajów azjatyckich, większości państwa środka, do większości krajów europejskich, więc faktycznie jest takim piwem, które towarzyszy nam od wielu lat i w zasadzie zapoczątkowało w 2003 roku serię tych piw, w której znajduje się też piwo żywe, później Złote Lwy, Grand Imperial Porter i tak dalej, i tak dalej.
Państwa środka. Czyli ta klasyczna linia piw po prostu browaru.
Koźlak, ta klasyczna naszych piw linia, tak, która zaczęła się właśnie koźlakiem pod koniec roku 2003 i trwa do dzisiaj, bo te linie cały czas rozwijamy, piw przybywa. No i przez te wszystkie lata cały czas gdzieś tam towarzyszyły nam takie głosy, że ten nasz koźlak jest bardzo fajnym, sesyjnym, lekkim koźlakiem, ale właśnie lekkim, ponieważ ekstraktu ma 15,1.
Czyli nie do końca książkowo, można powiedzieć.
Nie do końca podręcznikowo, bo podręcznikowo tak najczęściej przyjmuje się, że od 16 w górę są boki.
No i zauważyliście, że on jest osamotniony troszeczkę w rodzinie tych koźlaków, jeśli chodzi o browar Amber, i postanowiliście uwarzyć Doppelbocka. Kinga, coś więcej na temat tego piwa. Wiadomo, że to jest klasyczne podejście do Doppelbocka.
Czym się ono charakteryzuje?
Tak, ogólnie do wyprodukowania tego piwa zostały użyte dwa rodzaje słodów. Jest to słód jasny i karmelowy, który nadaje takich przyjemnych nut karmelowych. Oprócz tego możemy też wyczuć delikatnie śliwkę. Zostały użyte chmiele goryczkowe i aromatyczne. Aromatyczny to Sybilla, goryczkowy Marynka. To są polskie chmiele. No i co najważniejsze w Doppelbocku to są nuty chleba razowego, skórki chleba, takie tostowe. I to chyba najważniejsze.
Warto dodać, że piwo pojawia się w serii po godzinach, czyli jakby nie dołącza do tej klasycznej rodziny piw typu właśnie pszeniczniak, typu Grand Imperial Porter, koźlak, żywe i tym podobne, ale jakby ubogaca serię piw po godzinach.
Co ciekawe, to jest kolejny nasz bok, bo oprócz tego naszego klasycznego koźlaka, który jest w stałej ofercie, mieliśmy też śliwkę na boku.
A faktycznie, faktycznie.
I tak. Ona była też w serii po godzinach. Teraz w serii po godzinach dołączamy właśnie Doppelbocka. No, w półśrodki się nie bawimy, ponieważ nasz sesyjny koźlak lekki ma 15,1 ekstraktu, a tutaj mamy 21, więc różnica będzie ogromna, wyczuwalna.
Kolosalne.
Stopień odfermentowania nie jest zbyt wysoki, bo też taka jest idea, żeby Doppelbock był właśnie bardzo treściwy i miał dużo tych nut, o których Kinga wspomniała, właśnie chlebowych, melanoidynowych i lekko w tle gdzieś obecnych owoców suszonych. I to udało nam się uzyskać. Dosyć długo leżakował. Sfermentowany był tymi samymi drożdżami, którymi fermentujemy naszego koźlaka, tego 15,1. To też był swego rodzaju eksperyment, bo piwa są mimo stylu bliźniaczego, no to diametralnie różne, jeżeli chodzi o parametry. 21 ekstraktu, a 15,1 to są dwa zupełnie różne światy. Natomiast faktycznie i zasyp słodowy był niemalże identyczny. Drożdże te same, oczywiście piwowarzy ci sami i ta sama woda bielkowska.
Ci sami. Przypomnijmy imiona i nazwiska tych piwowarów.
Paweł Kozica i Romek Kotlewski, oni tego koźlaka naszego warzą nieprzerwanie od właśnie 2003 roku.
Prawie 20 lat już.
Prawie 20 lat, dokładnie.
Słuchajcie, no my tu tak gadu gadu, ale zaintrygowaliście mnie tym piwem bardzo mocno. No chciałbym po prostu spróbować. Możemy je odszpuntować?
Zróbmy to.
Bardzo proszę. Nowe szkiełko degustacyjne browaru Amber o pojemności 100 ml. Czy właściwie z cechą 100 ml, ale pojemność wyższa, czyli można powiedzieć, że około 130 ml. Piwo ma 330 ml, czyli to zlejemy sobie na 3. Bardzo fajna objętość.
Już tą śliwkę czuć. O Jezu, zobaczcie, co się dzieje. No nic. Czasami widzicie.
To nie gushing, to po prostu emocje tutaj towarzyszące nam podczas degustacji.
Proszę bardzo, Kinga.
Dziękuję.
Marku. Miejmy nadzieję, że prezes za lekko poplamioną wykładzinę nas tutaj za bardzo nie ochrzani.
Przestawimy fotel w nowe miejsce.
No słuchajcie, prezentuje się typowo koźlakowo, jak widzicie. Taka, można powiedzieć, bursztynowo-burgundowa barwa albo bursztynowo-rubinowa, jak to woli. Piana kremowo-beżowa, bardzo ładnie. No tak jak przeczuwałem, są te nuty właśnie chlebowo-śliwkowe, typowo koźlakowe, delikatnie słodkie. Pachnie, można powiedzieć, książkowo.
Tak, jest to klasyczne ujęcie koźlaka. I tutaj specjalnie to zrobiliśmy właśnie z premedytacją. Nie chcieliśmy umieszczać żadnych dodatków ekstra. Po prostu zrobić doppelbocka i zobaczyć, jak wygląda ta nasza receptura zmodyfikowana właśnie do parametrów dubeltowego koźlaka.
Powiem tak, w smaku, tak jak powiedziała Kinga, faktycznie te nuty chleba razowego. Do tego dochodzi ta śliwka, delikatne nuty karmelowe i od razu wyczuwalne jest to, że piwo jest dosyć mocno rozgrzewające. Nie czuć tutaj w ogóle alkoholu, ale mimo wszystko dosyć, dosyć ciekawie rozgrzewa. Także pijąc takie piwo w taką pogodę, jak mamy teraz, musimy bardzo uważać, żeby nas zbyt mocno nie potargało. Bo naprawdę jest to kaliber całkiem niezły. Jest smakowite, no i myślę, że to będzie hit. Miejmy nadzieję, że te piwo, tak jak jeśli przypadnie Wam do gustu, to tak jak niektóre piwa z tej serii pozostanie z nami na dłużej, bo naprawdę warto mieć tego koźlaka w rodzinie piw browaru Amber.
My też te piwa serii po godzinach często powtarzamy. Łącznie tych styli już jest ponad 20 różnych piw, ponad 25 uwarzonych w serii po godzinach. Wkrótce premiera jeszcze jednego, również w tej pojemności 0,33.
I to jest właśnie odpowiednia pojemność, jeśli chodzi o tego typu piwa. Moim zdaniem.
Jeżeli chodzi tak, no zaczęło się Woodside'em w styczniu 2021 roku, kiedy użyliśmy właśnie tej objętości 330 ml, perfekcyjnie pasująca do piw właśnie takich degustacyjnych, esencjonalnych, treściwych. Tu mieliśmy 26 balingu, tu mamy 21 i trzecie piwo właśnie z tej serii butelek 330 również jest o wysokiej zawartości ekstraktu, więc jak najbardziej to jest taka odpowiednia degustacyjna pojemność 330 ml i faktycznie coraz częściej w zasadzie możemy zauważyć taki mały renesans tych butelek na rynku.
U nas w Polsce i bardzo fajnie, bo można więcej spróbować, więcej zdegustować bez tego zagrożenia, o którym Tomek mówił.
Jasna sprawa. Co ciekawe, tutaj pokazałem Wam butelkę piwa Woodside. To dla Was informacja, że piwo wraca. Być może nie za chwilę, ale musimy trochę na to piwo jeszcze poczekać. Obecnie leżakuje w tanku, także dla wszystkich fanów imperialnych porterów, dla wszystkich fanów piwa Woodside to jest dobra wiadomość, że będziemy mogli ponownie cieszyć się tym arcyfajnym trunkiem.
Dokładnie, uwarzyliśmy go, leżakuje. To jest piwo, które potrzebuje więcej niż roku, żeby było gotowe, więc musimy wszyscy się uzbroić w cierpliwość i na Woodside'a jeszcze chwilę poczekać.
A propos piwa Doppelbock, kiedy i gdzie ono się pojawi?
Pojawi się już wkrótce, w ciągu kilku dni, w sieci Lidl najpierw, ale też będzie dostępne w sklepach specjalistycznych, w tak zwanym handlu tradycyjnym. Będzie można je kupić w całej Polsce. Zapraszamy do degustacji.
Ja polecam serdecznie, bo naprawdę wyszedł z tego całkiem niezły wywar. Można powiedzieć, że browar Amber umie w koźlaki i ten też na pewno przypadnie Wam do gustu. Wasze zdrowie z naszej strony, czekajcie cierpliwie, a będziecie ukontentowani.
Zdrowie.